Korwa, dziś jakoś słoneczko słabo świeci, chyba wstało drzwiami. Pójdę zobaczyć, co słychać o tego niemytego kartofla słyta, bo jestem głodny, a on ma wysypisko śmieci za domem. Korwa, gdzie ona jest? Powinna tutaj być, przecież sam ją to zakopałem. Elo brodasie, czego szukasz w tym szambie? Starą tutaj zakopałem i chcę ją odkopać, bo ma mi zrobić obiad, bo akurat znalazłem rozjechanego kota. Mniam, podzielisz się posiłkiem? Nie spierdalaj, ja nie pajacyk, weź nie bądź cham, dam ci pięć groszy. A na co mi pięć groszy, jak dasz dziesięć to kopisz mi czopaczoksa. Korwa, ja mam tylko siedem groszy, weź daj wylizać talerz. Okej, ale teraz jedziemy do mojej babci po ciasteczka. Nie spierdalaj, twoja babcia jest dziwna, ostatnim razem mnie zgwałciła za mój pedalski wygląd. Weź pomóż, to dam ci kawałek tego kota. Okej, ale jak mnie znowu wydopczy, to masz pewną solowę z Big Smoke'iem. Spoksona teraz śpi w swoim szałasie. To zajebiście, chodźmy zajebać jej ciastka. To chodź za mną, niemyty ziemniako. Wsiadaj do tego ruchomego kiszonego ogora i prowadź. Ale dlaczego ja, przecież wiesz, że nie umiem jeździć. Zamknij mordę i prowadź, albo ci wsadzę sneakersa w dupę. Dobra, to jest stacyjka, a to pedały wciskaj według potrzeby. Spierdalaj gejo, ja wysiadam. Stoi brodasie, nie o takie pedały mi chodziło. To wszystko zmienia, więc niech moc Power Rangers będzie z nami. No korwa, teraz widzę, że naprawdę nie umiesz jeździć, wypierdalaj ze stanowiska kierowcy. Nie ja prowadzę, a ty się zrelaksuj. Niech ci będzie, ale nie pozabijaj nas. Spoko, będę uważał. Korwa, nie środkiem jezdni ani chodnikiem, idioto. Zamknij się, na razie jest dobrze, więc nie rób w gacie. Gdzie ty jedziesz? Jedziemy do mojej babci, a nie do monopolowego. Sorry, to tak z przyzwyczajenia. Zaraz znajdę okrytą drogę, więc siedź cicho. Dobra, to włącz radio. To jest skrobaczka do kartofli zamiast radia, widać, że zajebałeś ten kiszony ogorek jakiemuś rolnikowi. Przecież wiedziałem, co brałem. No chyba cię pojebało, to ma być dobry wóz, jak to ma zamiast kierownicy jakiegoś selera. Patrz jak jedziesz, bezzębny idioto. Na razie jest dobrze. Dawaj kierownicę, bo ty kierować nie umiesz. Rozjechałem tylko ośmiu ludzi. No to mamy farta, że policja tego nie zauważyła, inaczej już by nam sneakersy z dupy wystarczały. Weź łapy od tej kierownicy, sam mówiłeś, że to ja prowadzę. Ty prowadzić nie umiesz. I co z tego, nauczę się przynajmniej. Fakt. Korwa, weź patrz jak jedziesz, a nie grasz w Super Mario Bros na Game Boyu. Spoko loko Maroko, mam nogi na kierownicy, więc ciągle daję radę.
Skąd masz tego batonika? Schowałem w dopie, żebyś mi go nie zjadł. Daj gryza. Spierdalaj, ty grasz w Mario i prowadzisz, więc nie możesz być pod wpływem środków odurzających. No korwa, jak ty jedziesz, idioto? Ja jadę na skroty, korwa, jak to są skroty, to ja spierdalam z tego wozu. Ty chcesz nas pozabijać. Nieprawda, chcę tylko spowodować wypadek. K O R E W A. No korwa, teraz to jest przegięcie, zajebiecie. Nie bij, kopieć i zozole. Ale dużą paczkę? Tak, tylko nie bij. Okej, tylko mają być sprzed trzech miesięcy. No nareszcie jesteśmy o twojej babci, jesteś pewien, że teraz śpi w tym szałasie? No przecież to oczywiste, że nie. To po choja z tobą to przyjechałem? Żeby mi pomóc zabrać ciasteczka. Dobra, ale chcę tę mniej nadgniłą część kota. Spoko.